W każdy wtorek nowe wydanie Tygodnika Ciechanowskiego. W aktualnym numerze przeczytacie Państwo między innymi: Szpitale powiatowe bez porodówek.
Jest plan zmian w systemie ochrony zdrowia, które, według założeń Ministerstwa Zdrowia, mają przyczynić się do większej efektywności pracy szpitali. Możliwe jest, że oddziały ginekologiczno-położnicze, gdzie jest mniej niż czterysta porodów rocznie, zostaną zlikwidowane. Na północnym Mazowszu kryterium tego nie spełnia pięć szpitali powiatowych w Żurominie, Mławie, Płońsku, Legionowie oraz Makowie Mazowieckim. Remont budynku dawnej ochronki w Krasnem, renowacja ambony w kościele w Chociszewie, prace konserwacyjne nagrobków na cmentarzu parafialnym w Ciechanowie, czy remont zabytkowej lokomotywy w Czernicach Borowych, to tylko niektóre z inwestycji, które zostaną zrealizowane dzięki programowi Mazowsze dla Zabytków prowadzonego przez Sejmik Województwa Mazowieckiego.
Mój dzień zaplanowany jest od rana do wieczora.
Ciechanów to dynamicznie rozwijające się i mające wiele do zaoferowania miasto, mówi T C Olga Zmutczyńska-Pabich, drugi zastępca prezydenta Ciechanowa. Mocno rozbudowana infrastruktura, wiele nowych lub zrewitalizowanych miejsc rekreacji i wypoczynku, mnogość instytucji kultury, nowoczesne przedszkola, parki pełne zieleni oraz bliskość tych wszystkich miejsc sprawia, że dzisiaj Ciechanów to bardzo atrakcyjne miejsce do życia.
Seniorzy, smartfony, komputery i internet.
Wszyscy wiemy, że przychodzi czas, kiedy zadajemy sobie pytanie, dlaczego Stwórca obdarza ludzi długowiecznością, ale także i często bezradnością. Szczególnie jest to istotne współcześnie, kiedy żyjemy w dobie elektroniki, internetu, sztucznej inteligencji. Starsi ludzie bywają często zagubieni w tym nowym świecie. Jak to jest z tym internetem, telefonami, mediami u ludzi starszych? Czy rzeczywiście sobie nie radzą? Gdzie jest prawda, a gdzie mit?
Te i inne artykuły znajdziecie Państwo na łamach Tygodnika Ciechanowskiego.